Cześć, siemanko, ja jestem Kuba i witam was w pierwszym odcinku World of Tanks. Tak więc zacznijmy może od bitwy T37. Jedziemy. Mapę dosyć lubię. Skład, no... Spróbujemy coś ogarnąć. 5, 4, 3, 2, 1 i zaczynamy.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Wejdziemy sobie w prawo. Ktoś tu jedzie? Ja jadą, koledzy, jadą. Myślę, że gra się zbyt nie będzie lagowała. Ping jest taki w miarę. FPS-y też są takie w miarę. Jedziemy. Dobra. Szybko. O fuck. Mamy wrogi czołg. Mamy nadzieję, że szybko nasi sobie z nim poradzą. A tu drugi. Z tym już nie będzie takie łatwo. Ale. Spróbujemy tu. Nie, nie będziemy wyjeżdżać. <clears throat> Może jednak. Nie. Poczekamy, aż nasza artyleria sobie poradzi z tym delikwentem. Albo nasze Panther. Albo potem my wtargniemy. Ha. O Jezus, co ja tutaj robię?
Cel namierzony. To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Fuck, fuck, fuck.
Straciliśmy go.
Space.
Wynośmy się stąd.
Dobra. Lecimy kolejną bitwę. <clears throat> T34. Bardzo lubię grać tym czołgiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. O, kolejna bardzo fajna mapa. Skład też jest jak najbardziej spoko. <laughs> Gdzie by tu pojechać, się zastanawiam. Myślę, że wybierzemy tutaj najlepszą drogę dla naszego czołgu. Pojedziemy sobie tam górkę. Jest to dość bezpieczne wyjście, jak na nasz czołg. Jest w miarę szybki.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
No ale z szybkostrzelnością, no, można by mieć więcej do życzenia. Ale damy radę. Jedziemy, jedziemy. Zobaczymy, czy w tej bitwie zginiemy tak szybko jak w poprzedniej, czy coś więcej damy radę pokazać od siebie. Jeśli chcecie więcej odcinków z WOTA, czy z jakichś innych gier, łapkujcie. Umówmy się, że 10 łapek w górę pod tym filmem i kolejny odcinek macie jeszcze w tym tygodniu. Myślę, że jest to dość takie osiągalne dla Was, dobicie tych 10 łapek. Tym bardziej, że pod zapowiedzią z WOTA było chyba 7, z tego co się nie mylę, w jeden dzień. To dla mnie to jest bardzo dobry wynik. O, tu mamy pierwszego sobie. Oj. I dupa, nie zdążyliśmy, ale dobra, żyjemy dalej, jedziemy. W ogóle wybaczcie, pewnie będzie kiepskie światło, ale no nagrywam to już, jest 20 bodajże. Skorzystałem z tego, że nikogo nie ma w domu.
Pięknie. Nie, nie, nie. Podjedźmy sobie. To, o. Jesteśmy w krzakach, zamaskowani, nie widać nas wcale. Wow, wow, wow. Gościu, spokój. Wyjedź, wyjedź, wyjedź. Tam czeka. Oj, ktoś do nas strzela. Zmieńmy kryjówkę. Na taką trochę. O! Może uda nam się.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
To. Drugi raz nie będziemy strzelać i o, o, o! Tu jest parę celi.
Cel namierzony. Pocisk zrykoszetował.
Oj, nie przebiliśmy go.
Straciłem cel.
Bardzo denerwuje mnie to w rosyjskich czołgach, że mają tak bardzo małą depresję działa. Na przykład w amerykańskich jest naprawdę spoko depresja i można strzelać z zagórek. Więc jest to całkiem spoko rozwiązanie. Dobra, myślę, że tu już nic. Oj, dostałem prawie od artylerii. Nie, myślałem, że się powiem, ale jedźmy tutaj, co się będziemy.
Mam go na celowniku.
Pięknie.
Wykończyliśmy go. Cel namierzony. Gąsienica zerwana. Stoimy. To musiał poczuć. Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Chyba zginiemy.
Nie widzę celu.
Jest, dobrze. Oj, panie, panie.
Cel namierzony.
Emocje sięgają zenitu. Tu trafik nie.
Nie widzę celu. Weszło jak w masło.
Pięknie dostał za 150.
Przeciwnik oberwał.
Ale dobra, ta kryjówka jest już raczej stracona. Spróbujemy przedostać się gdzieś w lepsze miejsce. Wow. Dobra, dobra. Mamy przewagę 4 czołgów. Myślę, że damy radę.
Mam go na celowniku.
Było gorąco. Oj, teraz jeszcze jest bardziej gorąco.
Gotów do strzału.
Ale tutaj wykorzystamy to.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Pięknie.
Szybciej! Jest! Drugi frag w tej bitwie. Spoko wynik nawet. Tak zawsze tak jest, nie wiem, czy też tak macie, ale gdy próbuję coś nagrać, są takie bitwy, jak na przykład widzieliście tą pierwszą. Gdy siedzę sobie sam w spokoju, 23 gram, 4, 5 fragów. No cóż. Nie wiem, czy to tak <laughs> zawsze jest, ale cieszę się, że chociaż ta bitwa będzie udana. Znaczy mam taką nadzieję, że mnie nie zabiją i że nie podjadę pod tą górkę. Obejrzyjmy straty na naszym T34. On jest tu czy tam? Dobra. I pięknie wygrywamy bitwę. Ty, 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 ty. O, dostaliśmy medal drugiej odznakę drugiej klasy. Uszkodziliśmy, oj bardzo, no i w ogóle wykryliśmy bardzo dużo pojazdów. Jeśli chodzi o obrażenia, to zadaliśmy 750 i oczywiście 1470 doświadczenia. Bardzo dobry wynik. Tu też jesteśmy na plusie. Bardzo mnie to cieszy. Tak więc, chcecie więcej odcinków z WOTA? Tak jak już wcześniej mówiłem, 10 łapek w górę i odcinek jeszcze w tym tygodniu. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!